Za, aha, na, na, na policjanta.
No, no władzę wyzywałem.
I dostałeś te czterysta?
Nie.
Ale chcieli ci dać, tak? Za...
Nie, chcieli mi dać, a ja mówię, kurwo, jak kurwa, jakim prawem kurwa ty nas zabierasz tutaj kurwa na jakiś posterunek?
Nie, ja bym chciała.
Ja, chcesz, pisz mandat tu na miejscu.
Ja bym, ja bym chciała mieć.
Pisz na mandat na miejscu, a nie kurwa na jakiś posterunek, kurwa.
Ja bym chciała. Jak masz naj...
Słuchajcie, Tomek tutaj pisze, żebyś zagrał, to może jak zagrasz, to, to da donata, to zagraj coś, to...
O, masz zagrać.
Ale co zaśpiewać?
Ale pięknie zagraj. To na, nasze.
Ja, ono
Nasze.
A co on chce?
umie.
Nasze.
Tomek, co chcesz, żeby zagrać? To może poczekamy, je, e, powie co, co, co chce, a my porozmawiamy.
No, chwilę, chwilę to zagrać.
Nasze tylko.
No.
Może Ania nam opowie właśnie, jak to było z tobą.
Tak, ty.
A mówi, że tam w
Nasze.
Ale cicho,
rodzinie jakieś niesnaski były.
Jedź,
cicho, teraz
Tak, tak, to
jedź,
Ania,
wszystko.
jedź z więzienia.
cicho, tak.
Mój ojciec z matką nie żyją, tylko
Zamknij mordę też.
To nie zakleję ty.
Ania ma, Ania ma o sobie powiedzieć coś.
Ania, powiedz coś sobie.
Co?
No powiedz.
Więzienie.
Na zdjęciu to lepiej na zdjęciu z rodziną zostawić.
Aha, tak, mówi, że źle, źle, źle to dopadło z rodziną.
Tak.
Yy, zagraj coś Wadera, pisze Wojtas tutaj. Nie wiem, znasz coś takiego?
Kwarter.
Jak?
Albo przyjeżdżaj na winobranie, albo Wadera.
Patera.
Nie wiem.